Siemanko ludziska, z tej strony Bandura, a jest dzisiaj ze mną Fayden i Domino.
Siema.
Dzień dobry.
A to jest nasz pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Skywars na serwerze play square life kropka p l. Dobra, bez zbędnego gadania, widzimy się na arence.
A no to ja
Dobra, jesteśmy już po cięciu, za chwilę arena się znajdzie, zna, y, zacznie. Nie wiem, gdzie są chłopaki, nie są na pewno obok mnie, ale dobra, to już mniejsza z tym. Dobra, gdzie to jest skrzynka? Dół gdzieś, nie?
Link do mojego kanału znajdziecie, mam nadzieję, w opisie.
No, mam, masz nadzieję.
Mam żelazny miecz.
Ja też mam.
Ja mam kamienny.
Okej, mam diaksa i żelazo.
Sorry was na ludziska, jakby były jakieś lagi, jakbyście, lub jeżeli byście słyszeli moją e, myszkę. Mam trochę coś zwalonego mam z nią.
Tak. <clears throat>
E, słucham.
Co?
No bo tak wiesz. Dobra, nie!
A nie, nie, bo to ten, bo chciałem coś, ten, e, no, co ja powiem. Chciałem po prostu se, bo mam chwilkę teraz sobie, nie?
A!
W sensie.
Jest kill, jest kill, mam kill.
O, dwa już masz!
No.
Ale koksisz.
Nie kokszę, ja, ja nie kokszę, po prostu dobrze mi idzie.
A kurde. No a, no to kokszenie to jest właśnie dobrze, że dobrze ci idzie. Okej.
Oj tam, oj tam, nie, nie kłóćmy się.
Będę miał zaraz killa, będę miał zaraz killa, będę miał zaraz killa. Naprawdę!
Wygraliśmy!
Wygraliśmy!
Jej!
Jest!
Dobra ludziska, pierwsza arenka wygrana.
What the...
Dobra ludziska, jesteśmy na kolejnej arence. To już chyba będzie przedostatnia, z tego co się nie mylę. Bo mam... Tutaj jest skrzynia? Jest skrzynia. Gdzie tu są skrzynki, chłopaki?
I pierwsza jest tam u góry, tam.
E, jedna jest w, w tym pomieszczeniu, a druga na dole chyba.
No na dole, na dole jest taka jakby takie pomieszczenie i tam jest
O, jest, jest, łapię.
O, jest taki korytarz.
no.
A druga gdzie jest?
W korytarzu.
Korytarz, korytarz.
I jeszcze jest trzecia koło drzewa, jak widzicie. O, mam perłę!
Dobra, jest.
Idę na środek, ziomy.
Okej.
O, jest jeszcze przy drzewie jedna.
Mam nadzieję, że się trafię.
Jest jeszcze przy drzewie jedna.
Trafiłeś?
I, i, i. Nie!
Jak zwykle.
O, Albert jest z nami, on jest youtuberem. O kurde, ale lag. Czy tylko mi tak laguje, że nie mogę się ruszyć?
Mam perłę, mam perłę! Uhu. Jezu, gdzie tu jest środek? To jest ta mała wysepka na środku?
Mhm.
Dobra, to będzie perki, ludziska, ludziska, ludziska przeleciała.
Jakiś koleś ma cheaty.
Tak, próbujemy to wygrać znowu. Ale będzie szczęśliwy dzień, jak to znowu wygramy.
Ale lag.
Co to ma znaczyć?
Jaki cheater! Widzieliście to, jak mi zapakowywał kity? No dobra, ludziska, widzimy się na kolejnej
No i...
Nie, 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 a dobra.
arence. Dobra, jesteśmy już na, przypuszczam, ostatniej arence w tym odcinku.
No tak jakby zlijana.
W poprzedniej arence oni się tam pozabijali, żaden z nich nie wygrał.
Bo nam nie pozwoliłeś dokończyć.
Oj tam, oj tam, nieważne. Dobra, tu jest druga skrzynka. Tu są tylko dwie skrzynki, nie? O, lag, o nie.
Trzy są.
Ej, jest, jest w namiocie taki jest ten.
Tylko ja mam takiego laga, że nie mogę otworzyć skrzynki.
Ja też, ja też mam tego laga, też.
Ja też, ja też, ja nie mogę nic robić. O, cofnęło
O!
O lol, dobra, już.
mnie.
O Jezu, to mi cofnęło na
Tak.
Mnie
A czemu ty?
dole.
cofnęło i teraz nie wiem, gdzie jest skrzynka. O, dobra, wiem już.
Dobra, mam szapkę żelaza, protapa mam.
Są tu chyba trzy skrzynki.
E, ja mam żelazne budki, klatę, już mam prawie torbuset.
Ta, ale kurde ci...
Kamienny mieczyk szarpiuszy.
Dobra, nieważne, olewam. O, Domino jest obok mnie, Domino jesteś obok mnie.
O fuck. A ja nie.
Dobra. Dobra, widzę cię.
To ja idę, to idź do mnie, a ja idę do jego.
Przykro, jeszcze u góry jest taka skrzynka jedna.
Dobra, nie chcę się po nią iść, może by tam był, była perła.
O kurde, ty... Ej, to ty do mnie idziesz, ja jestem tutaj, bandura.
Ty? To ty?
Siema.
To ty? O, o a, dzień, dzień dobry.
No to ja, to ja, to ja, to ja. Masz jakiś miecz?
Dobra, to ja się przebuduję do bandury.
Masz jakiś miecz fajny?
Nie, mam tylko siekie, mam tylko złoty miecz. No sto siedem, a masz to. Ja wolę to.
No fajnie, aha, dobra.
Czekaj.
Ej, bandura, ja się do ciebie, do ciebie buduję, dobra?
Faja, pięćdziesiąt kratek od nas.
Baja.
Bandura, jakby co nie zwalaj mnie, bo ja się buduję.
Dobra, dobra, dobra. Spokojnie.
Leję wodę.
Aha.
Dobra, ciekawe, czy zebrałeś skrzynkę.
Wysadzę T N T. Gwardię.
Zebrałeś, dobra.
Tam na górze, dobra, nie mam czym się podsadzać.
Ja zabrałem się. Ja mam. Wylewaj, wylej wodę.
Ej, czekajcie, to ja przejdę, ja przejdę do was. Za bardzo was nie widzę, ale może znajdę.
Uważaj, poczekaj. No idź, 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 ale trochę uważaj.
Eee, czekaj.
Mów, kiedy mam uciekać.
Ba dobra, jesteś najbliżej mnie, ja cię widzę już.
Czekaj. Ej, gdzie?
Widzę.
O!
No gdzie ty się podsadasz? A ja gdzie mam iść?
Fucking...
Widzę was.
Ale mi F P S-y spadają, ej, ochraniajcie.
Ale lag! Na serwerze taki lag jest teraz.
A, mam piętnaście F P S.
I to jaki?
O! Fucking ma...
O nie. Jak ja się wolno
Ale lag.
Jezu!
poruszam.
To się bije!
Spadnę.
Ej, jaki lag!
O fuck.
Nie da się bić, nie da się bić, nie da się bić.
O nie, no, ja te...
Jak to laguje?
A ja wskoczyłem do tego gościa, kurczę, ludzi.
O, już mi komputer zlagowało.
Tak odpowiedzi?
Dziękuję.
Jak to
Jak go
Zwo A ja mam
laguje?
pokonałem!
zwol... A ja mam zwolnione tempo, spoko.
Jakie pro! Dobra, ludziska, jeszcze tylko dopóki ja żyję, to jeszcze będziemy... O, cześć. Będziemy grać dalej.
Nie, to weź usuń tą arenę i nagramy od nowa tą trzecią. Może.
Nie, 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 ja już nagrywam, to dalej będę nagrywał.
To nagrasz jeszcze jedną.
<laughs> No dobra.
Dobra, da... Ej, uważaj, uważaj, bandura, uważaj.
O fuck, spadłem! Dobra, dobra, to mi poszczęściło.
Pom... Pomścimy, pomścimy.
Okej, dobra, no to ludziska, widzimy się już na ostatniej w tym odcinku arenie. Dobra, ludziska, jesteśmy już na ostatniej, na ostatniej arenie w tym odcineczku. Arena to, to, arena ta to jest taka, widzicie, z domkami.
Moja ulubiona mapa.
Mam łuki, trzy strzały, jestem kozakiem i całą, całego seta.
O, sobie.
Buciki jeszcze.
Perła, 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 jest, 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 jest.
No nie, zaś masz farta. Fuck. Fuck logic.
O, ja, ja, ja mam dużo mieczyków i broni.
A teraz tak nie trafić. O Jezu, jestem na środku, jestem na środku. Dobra, jestem na środku.
Dobra, to ja się spróbuję przebudować do bandury.
What the fuck? Ktoś się do mnie tepnął perełką!
To broń się.
Jest, zabiłem go! Ale miał seta wykoksonego i miał double jumpa. Mam double jumpa.
Ej, hip-hopper, nie, nie zwal
Dobra.
I miecz, i miecz y, Iron Sword Sharpness.
mnie, dobra?
Ja pierdzielę. Skosiłem go.
Ej, nie zwal mnie, dobra? Nie zwal mnie.
Mam double jumpa jeszcze. Lol.
Ej, nie, nie zwal mnie.
Ej, nie mam tutaj, nie mam żadnej perły.
Ej, nie zwalajcie mnie, dobra?
Trzecia skrzynia, no nie mam perły.
Ja się buduję do bandury. Ja się...
Ej, nie mam chłopaki, perły nie mam, ani...
Ja mam double jumpa, ale się go boję użyć.
Ja się buduję do bandury, dobra? Na środek, to mnie nie zwalajcie.
Romaszka pokonałem, on jest kozakiem w te Skywarsy. Ja pierdzielę.
A to ty hip-hopper, Mhm.
Ej, nie zwalaj mnie, bandura.
Ile jest gości jeszcze? Jeszcze trochę tego...
Idę do was.
E, dobra, ja, ja wezmę parę items.
Jeszcze trochę ich jest.
O, jesteśmy we trzech w środku, najsowo. Ma ktoś buciki żelazne?
Nie, nie mam.
E, niestety, ale nie mam zbrojki.
Ja mam miecz diaksowy.
O, tu jest gościu, tu jest gościu. A bo ja sobie zenchantuję. Dajcie mi ten kamień.
T N T wezmę.
Ej, jest tutaj enchanting?
Wezmę wędkę.
Jestem w u góry.
Dobra, to idźcie po ten enchanting, a ja tutaj gościu buduję się.
Dobra, ja, ma, ja mam kilof żelazny, to mogę zebrać. Zawsze i wszędzie.
O, jaki lag.
Dobra, ty zbierz.
Dobra, nie, po co zbierać? Trzeba iść.
Bo po to, żeby enchantować.
Aha, dobra. Ale nie lepiej.
Ej, uwaga, koleś się buduje. A nie, to bandura, spoko.
Okej, tu jest jeszcze skrzynka.
Dobra, pro, pro, jestem tutaj u niego. Gdzie on jest? O, nie ma go. Wyszedł? What the?
A co jak my zostaniemy we trzech?
Zwiał tchórz.
No to...
Jest tu jest jakiś, uważaj!
Uwaga.
Kto ja?
Zabiłem go.
Dobrze, dobrze.
Najsłabo. Zostaliśmy we trzech.
No to ci, to ci, daj mi!
E, dobra, mam.
Domino, daj mi go!
Ale co kogo?
No i ty masz dwa kile, a ja mam zero.
Dobra, to jest.
No ja też mam zero.
Ej, słowo.
Ej, tylko my zostaliśmy.
No. No ba!
Nawalanka!
No nie, dobra, jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Nawalanka.
Ale ja się nie mogę bić z bandurą, bo jestem w sojuszu.
No,
<laughs>
A ja nie jestem.
ale nie, to chwila, Domino, cicho. Nie, nic, nic się nie bij.
Czekajcie, ja tylko się muszę coś zrobić. O, mam power dwa, okej.
Czekajcie, ja tu się podbuduję.
No gdzie ty się budujesz?
Okay.
Giń!
Wow!
Giń, nie ma sojuszu, wygraliśmy, jest ludź!
Ja łukiem go załatwiłem!
Jest? Nie, to ja!
Ej, ty go zabiłeś, ale...
Jej, dobra ludziska, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie lajka i komentarza.
U mnie też!
Narka.